Szarość szczelnie wypełniająca całą powierzchnię obrazu, intensywna obojętność, pulsowanie znaczeń i wrażeń. Takie jest malarstwo Jarosława Łukasika. Wystawę jego prac od 11 grudnia oglądać można w Klubie Myśli Twórczej Lamus.
One powstały oczywiście jako pewna idea, koncepcja, próba opowiedzenia o człowieku bez jego obecności w obrazie, za pomocą elementów, które nam towarzyszą w życiu codziennym, rzutowanych na pewne zewnętrzności powierzchni ścian, ponieważ inspiracją dla obrazu były stare tynki kamienic, na które próbowałem rzucić to, co jakby wyobraźnia moja podpowiadała, co może być w środku. No i powiedzieć o tej takiej egzystencji człowieka w ten sposób.
Zasadnicze znaczenie w twórczości Jarosława Łukasika mają przedmioty codziennego użytku.
Najdobitniej opisują naszą codzienność. A więc powiedzmy światło z okna, które wpada do ciemnego pomieszczenia, kiedy zgasimy wszystkie światła. Oczywiście telewizor, kanapa, ławki, wszystkie takie drobiazgi, które może nie tyle drobiazgi, co meble, które dają nam jakiś element życia, komfortu, ale też są miejscem naszej samotności, alienacji w tym środowisku, w jakim żyjemy, rodzinnym, społecznym.
Jarosław Łukasik jest artystą poznańskim. Ukończył tamtejszą Akademię Sztuk Pięknych. Z województwem lubuskim związany jest zawodowo, gdyż pracuje w Instytucie Sztuk Pięknych Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Malarstwo jest ogólnie, można powiedzieć, szare. Szare, tak jakby nie było koloru prawie, że w tym malarstwie, ale ta szarość i ten kolor podkreślają jakby to, o czym artysta opowiada, o czym chce opowiedzieć. Pierwsze, co mi się kojarzy z tym, to smutek. Smutek, jakiś pesymizm, poszukiwanie człowieczeństwa, samego siebie, takie malowanie miejsc, które nie są jednocześnie miejscami albo przedmiotów, które są żadnymi przedmiotami, ale bardzo dużo mówią o jakby kondycji człowieka, o sensie istnienia nawet, o poszukiwaniu samego siebie. Na mnie to wywołuje smutne wrażenie. Właśnie ta szarość, ten sposób malowania, to takie pozornie niechlujne zacieki powodują, że ten jak gdyby smutek, to wyalienowanie się pogłębia, bo to jest taki obrazek o alienacji człowieka i poszukiwaniu swojego miejsca albo zastanawianiu się nad człowiekiem w jakimś otoczeniu, w jakimś miejscu, w którym żyje na co dzień.
Wystawę prac Jarosława Łukasika oglądać można w Klubie Myśli Twórczej Lamus do 30 stycznia.